Ablacja to zabieg, który pozwala na usunięcie z serca ogniska będącego przyczyną arytmii. Do tej pory pacjentów z tym schorzeniem leczono farmakologicznie. Nie dawało to jednak gwarancji powrotu do zdrowia, a leki powodowały skutki uboczne. Z kolei ablacje w większości przypadków zapewniają całkowite wyleczenie. Są również bezpieczne. Pacjenci mogą wrócić do normalnej pracy po tygodniu. W większości przypadków nie muszą już przyjmować żadnych leków.
W większości wskazań skuteczność zabiegu jest odległa, skuteczność zabiegu jest około dziewięćdziesiąt procent. Są arytmie, których skuteczność jest mniejsza i trzeba wykonać czasami dwa, trzy zabiegi, żeby wyleczyć całkowicie arytmię, dlatego że są osoby, które mają kilka rodzajów arytmii w jednym sercu. Większość zabiegów, które są na napadowe częstoskurcze, na mm, trzepotanie przedsionków, na zespół W P W, to jest siedemdziesiąt procent ablacji wykonywanych w Polsce. One mają skuteczność ponad dziewięćdziesiąt procent.
Pierwszy zabieg wykonano u sześćdziesięciodwuletniej kobiety, która z arytmią zmagała się trzydzieści lat. Został wykonany w znieczuleniu miejscowym. Pacjentka była przez cały czas przytomna. Trwał niecałą godzinę i jak zapewniała szczęśliwa kobieta, był zupełnie bezbolesny.
Czuję się świetnie, jest mi super, uważam, że lekarz jest super. Cukierek do rany przyłóż, nic mi nie bolało. No, mam, mówię, mam nowe życie na śniadanie i dziękuję za to.
Takich zabiegów w centrum wykonano trzy. Wszystkie u starszych kobiet, ale zabieg ablacji może być wykonywany także u dzieci, a nawet noworodków. Jeszcze w maju w Sanoku mają być wykonane kolejne takie zabiegi.
Nie każdy pacjent wymaga tego rodzaju leczenia, ale rzeczywiście są bardzo uporczywe arytmie, dla których ten rodzaj zabiegu jest no, zbawienny.
Zabiegów mogłoby być więcej, ale centrum ma do dyspozycji tylko jeden stół wyposażony w odpowiedni sprzęt. Zdarzały się przypadki, że przerywano zabieg, bo inny pacjent wymagał natychmiastowej pomocy.
Rodzaje zabiegów, które wykonujemy, czyli wieńcowe, obwodowe i teraz elektrokardiologia, jest, są wykonywane na jednym stole u nas i niestety dalsze rozwijanie tych trzech działek trafia na barierę w postaci no, braku możliwości czasowych i logistycznych. Także dalsze rozwijanie będzie możliwe, jeżeli zostanie uruchomiony w Sanoku drugi, drugi stół, drugi angiograf.
Na Podkarpaciu poza Sanokiem zabieg ablacji wykonuje się w Rzeszowie i w Przemyślu. W Polsce rocznie wykonuje się ich około siedem tysięcy. Nasz kraj jest na jednym z ostatnich miejsc w Europie pod względem dostępności do tych zabiegów.